Żurek dostał pytanie o Ziobrę. Zapowiedział pilne działania. Zbigniew Ziobro od dłuższego czasu przebywa na Węgrzech mimo postępowań w jego sprawie, które rozgrywają się w Polsce. Prokurator generalny Waldemar Żurek sięga po ostateczne bronie, które mają sprowadzić byłego ministra do kraju. Właśnie to ujawnił, rozwiązanie leży na stole. Waldemar Żurek objął stanowisko prokuratora generalnego. Aby w pełni zrozumieć wagę słów, które padły z ust obecnego szefa resortu sprawiedliwości, trzeba cofnąć się o kilka miesięcy, a nawet lat. Waldemar Żurek, będący ikoną sędziowskiego oporu przeciwko zmianom wprowadzanym przez Zjednoczoną Prawicę, w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zamienił sędziowską togę na gabinet przy Alejach Ujazdowskich. Jego nominacja była dla wielu symbolem domknięcia pewnego etapu rozliczeń, ale też zapowiedzią bezkompromisowego kursu. Dziś, jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny, Żurek, nie bawiąc się w dyplomację, stawia sprawę jasno: wszyscy są równi wobec prawa, niezależnie od tego, czy nazywają się Kowalski, czy Ziobro. Sprawa Funduszu Sprawiedliwości, która stała się kamieniem węgielnym obecnych działań prokuratury, to nie tylko kwestia nieprawidłowości finansowych, ale, jak twierdzą śledczy, systemowego mechanizmu wyprowadzania publicznych pieniędzy na cele partyjne i wyborcze. Prokuratura pod wodzą Żurka chce postawić Zbigniewowi Ziobrze aż dwadzieścia sześć zarzutów, w tym ten najcięższego kalibru, kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. W tle mamy gigantyczne kwoty, sięgające setek milionów złotych, które miały służyć ofiarom przestępstw, a według śledczych zasilały kampanię polityków ówczesnego obozu władzy, zakupy systemów inwigilacji czy promocję konkretnych działaczy w ich okręgach wyborczych. Sytuacja jest o tyle dynamiczna, że główny zainteresowany przebywa obecnie za granicą, co rodzi uzasadnione pytania o skuteczność polskich organów ścigania w starciu z determinacją byłego ministra do unikania osobistego stawiennictwa w prokuraturze. Zbigniew Ziobro przebywa na Węgrzech. Kluczowym elementem tej polityczno-prawnej układanki jest obecne miejsce pobytu Zbigniewa Ziobry oraz jego strategia obronna.
Były minister, przebywający na Węgrzech, próbuje dyktować warunki swojego przesłuchania, oferując zeznania w trybie zdalnym lub przed konsulem. Dla Waldemara Żurka taka propozycja jest nie do przyjęcia i stanowi bezprecedensową próbę stawiania się ponad prawem. W polskiej procedurze karnej to organ prowadzący postępowanie, a nie podejrzany, decyduje o miejscu i czasie czynności procesowych. Odmowa osobistego stawiennictwa, przy jednoczesnym przebywaniu za granicą, otwiera prokuraturze drogę do zastosowania najsurowszych środków zapobiegawczych.